Cześć, witajcie, z tej strony Jakub i witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. W tym filmiku przedstawię wam skróty klawiszowe, z których sam osobiście korzystam na co dzień. Skróty, które ułatwią wam korzystanie z komputera, a przede wszystkim przyspieszą wiele wykonywanych czynności. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od czegoś prostego, czyli od skrótów, które najpewniej większość z was zna albo chociaż raz o nich słyszała. Także są to skróty na tekście, najczęściej używane do tekstu i na tym się skupimy, że one są takie typowo do tekstu, chociaż można też użyć ich no, w trochę innych sytuacjach. E, zacznijmy od tego, że skrót kontrol A zaznacza nam cały tekst. Tak jak widzicie, w Wordzie zaznacza nam całą stronę, gdybyśmy mieli więcej stron, to zaznaczyło nam wszystkie strony. I możemy na przykład sobie od razu zmazać cały tekst zamiast no, po kawałku, czyli na przykład zamiast y, trzymać cały czas y, backspace do zmazania, chociaż tutaj akurat z takimi częściami się maże, ale ok, no to widzicie, trochę by zeszło. Y, a jeżeli mówimy już tutaj o jakimś szybkim zmazywaniu, no to tak jak widzicie, zaznaczamy kontrol A, zmazujemy i już. Kolejnym skrótem klawiszowym jest właśnie cofanie, które już na pewno przed chwilą zauważyliście, że wykorzystuję. Gdy zmażemy na przykład element, którego nie chcieliśmy zmazać, wystarczy wcisnąć skrót kontrol Z i go przywrócić i już mamy problem z głowy. Kolejnym skrótem jest kontrol Y, który służy do ponawiania akcji. I działa to na takiej zasadzie, że jakbyśmy sobie na przykład zmazali ten fragment, zmazali sobie ten fragment, zmazali ten fragment, później je przywrócili i chcieli znowu szybko je zmazać, to nie musimy zaznaczać znowu po kolei jakichś fragmentów, tylko wcisa-, wciskamy sobie kontrol Y i one z powrotem się zmażą. Możemy na przykład zmazać, cofnąć i na przykład znowu zmazać, jeżeli no jednak stwierdziliśmy, że, że te zmazanie to było warto je zmazać i ten tekst jest rzeczywiście nam niepotrzebny. No i ostatnie dwa takie skróty, które są bardzo podstawowe i pewnie właśnie z nich korzystacie na co dzień, ale może ktoś jest, kto nie słyszał o nich i właśnie zmieni jego życie, to jest skrót kontrol C, który służy do kopiowania. Skopiowałem tutaj fragment wykształcenie, wkleimy go na przykład w te miejsce, te widzicie działa, skrótem oczywiście kontrol V się wkleja. No i tak to działa, jeżeli chodzi o pracę w tekście. Z takich skrótów najczęściej korzystam. Oczywiście kontrol C, kontrol V, V, czyli kopiowanie i wklejanie działa także na plikach, więc też możecie sobie na przykład kopiować szybko, wciskając po prostu kontrol C, kontrol V. Tak samo zaznaczanie tekstu kontrol A, które Wam pokazywałem na początku, może służyć do zaznaczania na przykład wszystkich plików w danym folderze. No i to też warto korzystać, jeżeli chodzi o pliki, chociaż najczęściej właśnie te skróty korzysta się z nich przy pracy na tekście. Dobrze, no i teraz przejdziemy sobie do skrótów takich typowo systemowych. Pierwszym z nich oczywiście jest Alt F cztery, które pokażę Wam na tym pliku Worda, którego przed chwilą korzystaliśmy, czyli zamykamy nasze, nasz plik. Przy, niektóre właśnie programy mają tak, że zanim jeszcze zamkniemy, to pytają nas się, czy zapisać. Ja oczywiście nie będę zapisywał. Alt F cztery służy do zamykania jakichś aplikacji, okienek, a nawet wyłączenia komputera, gdy wcisnę na pulpicie Alt F cztery, e, możemy właśnie wyłączyć komputer, wylogować, przeło-, uśpić, uruchomić ponownie i, i takie, jeżeli chodzi o zastosowanie tego Alt F cztery. E, Mamy też Windows L, którego nie pokażę, bo nie jestem pewny, czy dam, czy program się wtedy nie wyłączy. Służy on do wylogowania komputera, może nie komputera, a samego użytkownika, który aktualnie korzysta z komputera. Jest fajna sprawa, jeżeli pracujecie gdzieś w jakimś biurze czy coś, macie jakieś dane prywatne, osobiste, których, do których nikt nie może mieć wglądu, a musicie odejść od komputera na chwilę, klikacie po prostu flagę, czyli Windows plus L i macie wylogowanego użytkownika. Kolejnym skrótem jest bardzo fajny skrót. Pewnie znacie trzech króli, czyli Alt, Control, Delete, którzy, które służą najczęściej do włączenia menadżera zadań. W wielu przypadkach wcale nie trzeba klikać tych trzech króli, a można wcisnąć innych trzech króli, jakimi jest Control, Shift, Escape i od razu przechodzimy do menadżera zadań. To jest taka droga na skróty. Powiem szczerze, że odkąd się dowiedziałem o tym, korzystam z tego bardzo często, gdy jakaś aplikacja nie chce się wyłączyć, się zwiesi czy coś. Szybciej jest po prostu kliknąć tutaj niż Control Alt Delete, wtedy pokazuje nam się do wyboru kilka jakichś tam yy, kilka jakichś elementów i wybieramy menadżera zadań. Lepiej sobie wkliknąć Control Shift Escape, droga na skróty. Bardzo przydatny skrót, polecam z niego sobie korzystać. Kolejnym bardzo fajnym skrótem jest Windows G, który służy do nakładki takiej od Microsoftu. Podczas gry ona jest bardzo fajna, czy jakichś innych czynności i możliwe, że wielu z Was nie korzysta z tej nakładki, a to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Po pierwsze mamy tu mikser głośności, który zastępuje nam mikser głośności, który kiedyś wystarczyło kliknąć tutaj lewy, po prostu lewym przyciskiem myszy i pokazywało nam się mikser. Teraz musimy kliknąć prawym, otworzyć mikser głośności, otwiera nam się dopiero takie okienko.
Osobiście uważam, że to jest jedna z takich najfajniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o tą nakładkę. Ale także możemy na przykład zrobić sobie screenshota. Za pomocą tej nakładki możemy sprawdzić wydajność naszego komputera, ile zużywamy w tym momencie C P U, G P U i tak dalej. W moim przypadku teraz G P U jest bardzo wysokie, bo nagrywam to z wykorzystaniem kodeka z karty graficznej. Klatki w grach niestety ta funkcja nie działa w większości przypadków. Może u kogoś zadziała, nie jestem pewny. Ja wiem, że u mnie to nie działa i u kilku moich znajomych też to nie działa. Może dopiero to zostanie poprawione. Mamy też naszą społeczność, możemy dodawać naszych znajomych i obserwować, możemy zobaczyć, w co na przykład grają, czy są w ogóle dostępni na komputerze albo na konsoli, bo oczywiście jest to fajna synchronizacja. Tak samo jeżeli gracie z kimś, z jakąś osobą na Xboxie, na przykład Fortnite'a, który ma cross-platform, możecie rozmawiać właśnie przez tą nakładkę społeczności, wystarczy, że dodacie do grupy waszego znajomego i będziecie rozmawiać. Do tego mamy tutaj jeszcze kilka fajnych widgetów, na przykład Spotify. Mamy tutaj, oczywiście nie mam połączonego, bo na co dzień z tego nie korzystam, ale wtedy za pomocą tej, tej nakładki możemy sobie przełączać piosenki. Jak na przykład gramy sobie w jakiegoś C S a czy coś w tym stylu, klikamy po prostu Windows G, przełączamy piosenkę, chociaż nie wiem, czy w C S ie akurat słucha się muzyki, bo trzeba trochę tam nasłuchiwać kroków przeciwników, ale przykładowo C S, może być Minecraft, coś w tym stylu. E, mamy też ogólnie sklep z widgetami. E, nie ma ich jakoś bardzo dużo, ale możliwe, że znajdziecie coś dla siebie i z tego warto korzystać. Więc polecam ten skrót klawiszowy, jak i samą nakładkę. Kolejnym fajnym skrótem jest Windows plus Print Screen. E, to jest skrót, który pozwoli Wam od razu stworzyć screenshota, który zapisze się w folderze obrazy, zrzuty ekranu, w którymś z tych powinien być, musicie sobie to sprawdzić, lub jeżeli macie zsynchronizowane to na OneDrive'ie, ja szczerze mówiąc z tego korzystam. Także tak, wciskamy Windows Print Screen, lekko się przyciemnił ekran i w moim przypadku OneDrive już sobie synchronizuje zrzut ekranu i tutaj mamy nasz zrzut ekranu, będę miał chyba z dwóch ekranów dokładnie, e, także tak wygląda nasz screenshot. E, Kolejnym także skrótem fajnym do robienia screenshotów to jest Windows Shift S. To jest bardzo fajna sprawa, bo możemy sobie po prostu zaznaczyć, co chcemy zrobić screenshota, czego dokładnie. Możemy zrobić w dowolnym kształcie, możemy zrobić wycinek okna, możemy zrobić pełnego ekranu, możemy właśnie wycinek prostokątny i przykładowo, że chcemy sobie wyciąć tego astronautę.
E, i wtedy pokazuje nam się powiadomienie wycinek i szkic. Klikamy i tutaj możemy skorzystać z zapisania e, jako. Możemy sobie zapisać na przykład na pulpicie lub po prostu skopiować do schowka. Wtedy na przykład możemy włączyć Messengera, nacisnąć kontrol V i wkleimy zdjęcie i wyślemy do naszego znajomego. To jest fajna droga na skróty. Oczywiście zapisać możemy na pulpicie i wykorzystać na przykład do, nie wiem, jakiegoś sprawozdania, jeżeli robicie, czy coś w tym stylu. I ostatnim takim skrótem typowo systemowym, który jest bardzo fajny i przydatny na co dzień, to jest jeżeli na przykład używacie dużo emotek i chcielibyście właśnie szybko je pisać, zamiast pisać yy, coś w stylu dwukropek i, i okrągły nawias, czy coś w tym stylu, albo klikając tam w, na przykład na Facebooku, na Messengerze w ikonki, szukając swojej ikonki, możecie po prostu użyć skrótu klawiszowego Windows plus kropka i mamy takie wbudowane menu podręczne emotek, co też fajne, możemy na przykład sobie wpisać. Na przykład wpisujemy sobie smutny i nawet wpisałem po prostu trzy literki, już mam smutną twarz, twarz z wyrazem ulgi. Klikamy i mamy. Akurat w notatniku te emotki wyglądają źle, ale jakbyście wpisali ją na przykład na Facebooku czy na Twitterze, to by się wyświetliła taka emotka ładna, kolorowa, żółta, taka jak trzeba. Więc to jest taki bardzo fajny skrót, z którego warto korzystać, czyli Windows kropka i mamy tutaj sporo jakichś fajnych emotek, z których możemy korzystać. Mamy też kategorię, możemy po prostu szukać, a możemy po prostu wpisywać nazwę jakiejś tam ikonki. O, astronauta. Pyk. Kolejne skróty podzieliłem na taką kategorię jak działania na oknach i pulpitach. Pierwszym takim skrótem jest Windows D, który minimalizuje wszystkie okienka. Po prostu na obu pulpitach wszystko znikło. Ponowne kliknięcie Windows D pojawia wszystkie okienka. To jest takie, jeżeli mamy tutaj jakoś bardzo dużo okienek, potrzebujemy na pulpit się dostać, bo tam mamy kolejny plik do otwarcia, bo potrzebujemy otworzyć ich nagle piętnaście, bo robimy jakieś, nie wiem, nie wiem co robimy, ale potrzebujemy jeszcze więcej plików otworzyć. Po prostu klikamy Windows D, mamy dostęp do pulpitu, możemy coś tam włączyć. Klikamy Windows D jeszcze raz i pojawia nam się z powrotem. Także to jest bardzo fajny skrót. Kolejnym skrótem jest coś takiego jak Windows Home i pokażę Wam, że to działa na takiej zasadzie, że jak mamy tutaj dwa okienka, na przykład chcemy, żeby wszystkie okienki, okienka znikły, ale został nam notatnik, to właśnie ten skrót nam na to pozwoli, czyli chowa wszystko, co, co się da, oprócz naszego aktywnego okienka. To jest bardzo fajna sprawa, jeżeli właśnie też y, potrzebujemy dostęp do, nie wiem, jakiś mamy coś na pulpicie, nazwę pliku po prostu i musimy zamieścić to w naszym pliku Word, po prostu klikamy Windows Home, wszystko znika oprócz naszego, w tym przypadku, notatnika. Bardzo fajny skrót, polecam z niego korzystać. Kolejnym skrótem jest raczej bardzo dobrze Wam znany skrót do przełączania okienek, czyli Alt-Tab. Gdy go przytrzymamy, mamy po prostu podgląd do okienek, możemy sobie kliknąć, a możemy po prostu naciskać dalej tab kilka razy i przełączać się pomiędzy okienkami. Możemy szybko kliknąć i też się szybko przełączyć pomiędzy okienkami. Bardzo fajna sprawa, też taki bardzo znany skrót i, i raczej każdy go zna, ale jeżeli go nie znaliście, to warto z niego korzystać, jeżeli właśnie macie dużo okienek otwartych, bo przyspiesza bardzo pracę i to jest naprawdę taki podstawowy skrót, który trzeba po prostu znać. Innym sposobem na podgląd naszych wszystkich otwartych okienek i przeskakiwanie pomiędzy nimi to jest zamiast korzystanie Alt-Tab, to po prostu Windows Tab. I mamy wtedy dostęp do naszych różnych właśnie okienek, mamy do naszej jakiejś historii, na przykład plików Worda czy Excela i możemy sobie tak samo przeskakiwać, tylko w tym przypadku musimy sobie kliknąć po prostu. Mamy coś takiego, bardzo fajne, też mamy podgląd. Trochę inaczej to wygląda, może bardziej czytelnie dla kogoś, dla kogoś może mniej, to już kwestia gustu, ale skrót bardzo fajny i warto o nim pamiętać. Kolejny fajny skrót, taki dość e, prosty do zapamiętania i fajny, jeżeli na przykład lubicie, tak jak ja, mieć czysty pulpit, mieć ukryte ikonki, po prostu nie ma tu ikonek, bo jest ładna animowana tapeta, którą swoją drogą pokazywałem w innym poradniku, więc jeżeli chcielibyście skorzystać z animowanych tapet, to zapraszam do właśnie tego poradnika w karcie, prawy górny róg. Także kolejny jest skrót Windows E, który służy do włączenia eksploratora plików. I to jest o tyle fajne, że tak jak widzicie, tutaj nie mam gdzieś tam plików, one są ukryte, a wystarczy, że włączę Windows E, mam dostęp do pulpitu, do pobranych, do dokumentów, do obrazów, no do wszystkiego mam po prostu dostęp. Jest to tak jakby mój komputer i tutaj możemy sobie korzystać z tego. Bardzo fajny skrót, taki dla kogoś, kto właśnie lubi dbać o porządek, na przykład na pulpicie, jak ja. Kolejny skrót jest bardzo fajny, jeżeli chodzi o pracę na wielu też okienkach, do ładnego ustawiania, kiedy na przykład nie mamy dostępu do myszki, albo po prostu nie chcemy przesuwać ręki na myszki, bo, bo coś tam piszemy, jakiś długi plik w Wordzie, nie chce nam się co chwilę tam gdzieś albo touchpada dotykać i tak dalej. Jest to skrót Windows plus strzałeczka. I w taki sposób, jak nacisnąłem teraz do góry, nasze okienko się zrobiło właśnie duże notatnika. Jeżeli kliknę strzałkę w prawo, robi nam się taki połowiczny ekran. Strzałka w dół minimalizuje okienko, strzałka w górę z powrotem włącza okienko, w lewo to oczywiście na lewą połowę ekranu. No oczywiście można też tutaj, zależy jaki rozmiar tego okienka, można dopasować, pobawić się tym. Tak jak widzicie, jeżeli dopasujemy sobie do prawej strony czy do lewej, to możemy jeszcze zrobić małe to okienko, żeby było, albo do góry oczywiście też małe okienko. Tutaj można się pobawić, po prostu klikamy Windows i strzałeczki I sobie ustawiamy. Warto sobie to trochę wyczuć, bo to działa dosyć dobrze, ale trzeba ogarnąć, żeby potem nie przeskakiwało to w jakiś zły sposób. Ale jeżeli to ogarniecie, to w przyszłości będzie wam się fajnie z tego skrótu korzystać. Także też polecam ten skrócik do zarządzania okienkami. I ostatnimi takimi skrótami bardzo fajnymi e, jest skrót do dodawania pulpitu wirtualnego. Co to w ogóle znaczy, do, z czym to się je, te pulpity wirtualne? Także jest to coś takiego, że gdy klikniemy, korzystając z naszego innego skrótu, który już przedstawiałem w tym filmiku, czyli Windows Tab, mamy coś takiego jak nowy pulpit. Pulpit wirtualny to nic innego jak taki nowy obszar pracy, coś jakbyśmy mieli dwa monitory e, takie fizyczne, ale jednak wirtualne. Pokażę wam, jak to działa. Po prostu włączmy sobie drugi, możemy dodać ich więcej. E, mamy jeden, możemy włączyć sobie tutaj jakiś eksplorator plików. E, włącz-, przełączamy sobie, na razie klikniemy Windows Tab na drugi. Tutaj tego pliku już nie ma, tutaj w ogóle nie ma nic włączonego teoretycznie i możemy włączyć sobie coś innego. Fajne skróty są do tego takie, ale wróćmy najpierw do tego pierwszego. Są takie skróty, że Windows Control D służy do dodawania nowego pulpitu. Windows Control na boki możemy przeskakiwać pomiędzy tymi pulpitami. Tak jak widzicie, przeskakuję sobie pomiędzy trzema pulpitami. Mamy jeszcze taki skrót jak Windows Control F cztery, który służy do zamykania takiego wirtualnego pulpitu. Tak jak widzicie, to jest taki skrót do okienek, do wirtualnych pulpitów w zasadzie, nie okienek, z którego warto korzystać na co dzień, bo te same wirtualne pulpity są bardzo, bardzo przydatne, jeżeli na co dzień macie dostęp tylko do jednego monitora, z którego korzystacie i chcielibyście gdzieś, no, spróbować na dwóch monitorach coś korzystać, żeby mieć tego obszaru do pracy więcej. Na laptopach to w szczególności bardzo fajnie działa. Tutaj widzicie, tutaj mógłbym włączyć na przykład Eksplorator, mógłbym włączyć przeglądarkę, mógłbym włączyć coś jeszcze. Dodaję sobie oczywiście Control Windows D, nowy pulpit, mam kolejny obszar pracy. Tu mogę włączyć na przykład jakiś filmik z YouTube'a, który służy mi do jakiegoś tam, nie wiem, lekcji, czy coś w tym stylu, albo Teamsy, albo coś jeszcze. Możemy zrobić kolejny, w którym mamy jeszcze coś innego włączonego, a gdy po prostu już stwierdzamy, nie, ten pulpit jest nam niepotrzebny, ten z jakimś, nie wiem, czy jakimś wzorcem na przykład do czegoś, to po prostu e, Control Windows F cztery, zamykamy, wirtu-, zamykamy wirtualne pulpity po kolei i zostaje nam na koniec jeden. Oczywiście cały czas mamy podgląd na Windows Tab, tutaj możemy dodawać nowe pulpity, możemy także je zamykać, więc spokojnie możemy sobie to przypilnować i powyłączać także po prostu myszką klikając. Także mam nadzieję, że w miarę zrozumiale wytłumaczyłem Wam wszystkie fajne, przydatne skróty klawiszowe, z których osobiście właśnie korzystam na co dzień.
Wiele z nich jest naprawdę, naprawdę przydatnych. O niektórych może nie wiedzieliście, jak na przykład o tych wirtualnych pulpitach, ale to jest bardzo fajna funkcja w Windowsie, o której się nie mówi, a jest naprawdę przydatna w wielu sytuacjach, gdzie po prostu brakuje nam tego obszaru do pracy, a no nie mamy monitora drugiego, nie mamy dostępu na przykład, żeby podłączyć telewizor pod laptopa i sobie pracować. No i wtedy takie wirtualne pulpity super się sprawdzają. Także mam nadzieję, że się Wam poradnik przydał. I cóż, widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!